No i tu nie mam zdjęcia, ale mamy taką bramkę jakichś znaków. Jeden po jednej, drugi po drugiej, jakieś żółto-czarne. No przecież w większości podejść do portów czy torów, no to się wyznacza tor wodny lewą i prawą stronę, jakieś tam znaki były, to może pójdę między nimi. No nie jest to dobry pomysł. O ile zielone i czerwone, jeżeli stanowią bramkę, to no praktycznie nie przychodzi mi do głowy sytuacja, żebym mógł się yy, pakować inaczej i, i płynę pomiędzy nimi, chociaż jest jeden taki przypadek, yy, pokażę Wam na koniec filmu. Natomiast zobaczmy sobie, znowu mapa elektroniczna przychodzi nam z pomocą. Zaczynamy od elektronicznej. No mam te dwa znaki. Oczywiście przed chwilą one były widoczne tylko jako same gołe bez wysp, bo zrobiłem tylko rysunek poglądowy, no i byłyby widać wyspę i tak dalej. Ten byłoby trudniej zauważyć, bo jest na tle wyspy. No ale zobaczcie, pomiędzy tymi znakami nie jest dobrze. Jest tutaj metr dziewięćdziesiąt, a tutaj nawet sześćdziesiąt centymetrów. Takie zero przecinek sześć to jest sześćdziesiąt centymetrów, to jest sześć dziesiątych metra, tak? Więc albo muszę mijać, to są znaki kardynalne, południowy od południa albo północny od północy. Nie traktuję tego jako bramkę. Nie mam zdjęcia, ale na własne oczy widziałem, jak tam dwa razy yy, no, łódka się zapakowała i się powiesiła na skałach.